Witam Was serdecznie. Przed nami, myślę, bardzo ciekawy i wartościowy odcinek, ponieważ będziemy sobie analizować już tegoroczny folder wstępny w kontekście tego, co może się pojawić później na zawodach i jak e, przystosować nasze przygotowania do zawodów, żeby po prostu pojechać w jak najlepszej formie na zawody. Pamiętajcie, że analiza folderu wstępnego nie polega po prostu na tym, że rozwiązujemy zadanie i tyle. Tak naprawdę rozwiązanie tego zadania to najmniej istotna część, ponieważ chodzi o to, aby dokładnie spojrzeć na całą treść, na wszystkie polecenia i na tej podstawie zobaczyć, co może być istotne i na co zwrócić uwagę. No więc zobaczmy. Zadanie A jeden wygląda w ten sposób i na razie zrobimy sobie taką bardzo ogólną analizę, a później każdy z punktów będziemy osobno omawiać. Pierwsze polecenie to napisanie równania reakcji, więc to, na czym my się musimy skupić, to właśnie umieć napisać równanie reakcji i wszystko, co z tym związane, czyli może być jakieś bilansowanie, stechiometria czy redoksy. Za chwilkę to dokładniej omówimy, bo na ten moment wydaje się to banalne. Druga rzecz to rysowanie wykresów, więc należy przypomnieć sobie wszystkie matematyczne podstawy z tego zakresu. Więc ja bym tutaj wyróżnił trzy funkcje, na które trzeba zwrócić uwagę i to też za chwilkę sobie omówimy. Nie wszyscy zawodnicy oczywiście będą tego potrzebować, bo statystycznie połowa uczniów jest mniej więcej z biochemów i oni mogą sobie potencjalnie radzić troszeczkę gorzej z tym, no bo mają to bardziej zaniedbane w szkole. No i mamy uczniów z matfizów, dla których no, nie wymaga to powiedzmy poświęcenia żadnego czasu. Mamy określić rząd reakcji, więc powinniśmy się skupić na tym, aby umieć na różne sposoby ustalać rząd reakcji, łącznie z doczytaniem teorii na ten temat. No i wiadomo, z naciskiem na metodę graficzną, która jest w tym roku zaprezentowana. Kolejna rzecz to obliczanie stałej szybkości, więc powinniśmy wszystko o tej stałej szybkości reakcji wiedzieć, zwłaszcza z naciskiem na jednostki, które są tutaj takie powiedzmy trikowe. Następnie mamy obliczyć początkowe stężenie, co my zamieniamy sobie na szerszy punkt, czyli obliczanie ilości wszystkich reagentów, a więc skoro ilości, to może mogą pytać nas o stężenia, ciśnienia, mole, masy, różne, różne jakieś tam rzeczy. I zauważ, że napisałem reagentów, czyli mogą pytać o substraty, mogą pytać o produkty. Musimy też się orientować, w którym momencie reakcji jesteśmy, ale o tym też za chwilkę. Później mamy obliczać czas połowicznego, czas połowicznej przemiany, więc te wszystkie wzory na czas półtrwania w zależności od rzędu reakcji powinniśmy samodzielnie wyprowadzić, bo na szczęście się ich nie trzeba uczyć. No i w podpunkcie F to jest tak naprawdę scałkowana postać równania kinetycznego.
które również niestety trzeba będzie przyswoić. Warto też zwrócić uwagę na ostatnie zdanie, gdzie mamy zaniedbać ewentualną zmianę objętości. Warto zadać sobie pytanie, czy umiałbym sobie poradzić, jeżeli trzeba by to uwzględnić? Czy ja w ogóle wpadłem na to, że tutaj mogłoby się coś zadziać z objętością? Takie pytanie teoretyczne też mogłoby się pojawić nieco odwrócone. Widziałbym to jako taki ostatni punkt, yy, ostatni podpunkt w tych poleceniach, warty pewnie jakąś jedną, dwie marki, czyli na przykład dlaczego przeprowadzone obliczenia mogły być powiedzmy niedokładne, tak? I właśnie yy, można by napisać coś o tej zmianie objętości. Oczywiście trzeba patrzeć na całe yy, zadanie. Więc przechodzimy do szczegółowej analizy. Pierwsza rzecz to jest to pisanie równań reakcji, co może się wydawać dosyć banalne, natomiast moim zdaniem jest dosyć istotne, ponieważ chodzi o wyrobienie w sobie takiej umiejętności, żebyśmy umieli napisać równanie reakcji w oparciu o treść zadania, czyli tam są, jest, jest ta reakcja w jakiś sposób wytłumaczona i musimy uważać, ponieważ nie zawsze będą podane wszystkie substraty i wszystkie produkty, tylko czasem trzeba będzie to wykombinować samodzielnie. Więc jak na przykład zobaczymy, że coś się utleniło i to wiemy z treści zadania, to już nie muszą nam pisać, że coś się zredukowało, bo już po prostu zidentyfikowaliśmy redoksa i możemy się wtedy domyśleć, co będzie na przykład brakującym produktem. Więc to jest dosyć ważna sprawa, kiedy będziecie robić zadania z poprzednich lat, to nie tylko właśnie z tej chemii fizycznej, z kinetyki, no to właśnie zwróćcie uwagę, czy na pewno potraficie rozpisać to, to równanie reakcji. Mogą się pojawić redoksy, które w ostatnich latach są bardzo, bardzo modne. Stało się to dokładnie jak na maturze, czyli nie ma matury bez redoksa i dokładnie nie ma e, olimpiady bez redoksa, także w, w, łącznie z pisaniem równań połówkowych. No, jako że jesteśmy na olimpiadzie, to mogą być te reakcje troszeczkę trudniejsze, z jakimiś dziwniejszymi związkami, tu jakiś śmieszny tlenek uranu, mogą być związki organiczne, więc upewnijcie się, że potraficie to zrobić. W związku z tym, że może się pojawić właśnie jakaś dziwna reakcja i z jakiejś przyczyny nie potraficie jej zbilansować, to warto się nauczyć też zapasowej metody bilansowania reakcji, czyli metody bilansu ogólnego, więc jest to metoda czysto matematyczna na tak zwanych x-ach i wtedy nie trzeba pisać żadnych reakcji połówkowych, nie interesują nas stopnie utlenienia, elektrony, nic takiego, bo po prostu trzeba mieć jakiś plan awaryjny, tak? Czasem może tak być, że będziecie mieć jakiś tam problem ze zbilansowaniem reakcji, więc warto mieć takie koło ratunkowe, które zajmuje troszkę więcej czasu, no ale problem jest taki, że jak nie napiszecie równania reakcji, to możliwe, że macie zero punktów z tego zadania. I właśnie dlatego E, tak zwróciłem na to uwagę, ponieważ to ten pierwszy podpunkt sprowadza się do takiego, do takiej sytuacji w stylu wszystko albo nic, czyli możecie być na przykład świetnie przygotowani z tej kinetyki, ale jeżeli nie będziecie potrafili napisać tego pierwszego równania reakcji, to możecie mieć dosłownie zero punktów. Mimo że gdyby ktoś wam podał to równanie reakcji, to zrobilibyście całą resztę zadania i mielibyście powiedzmy dwadzieścia. Więc to jest właśnie ta sytuacja wszystko albo nic, to jest taki krytyczny moment tego zadania, który trzeba koniecznie przejść, więc musicie na to uważać. Jakby dobra wiadomość jest taka, że z reguły ta chemia fizyczna nie wymaga od nas znajomości reakcji na takim poziomie jak w zadaniu drugim, czyli z chemii nieorganicznej. Niemniej jednak no, trzeba po prostu na to uważać i ćwiczyć to, bo to i tak wam się przyda właśnie po prostu w innych zadaniach. Idąc dalej, mamy rysowanie tych wykresów, więc zrób sobie odświeżenie matematyczne z funkcji, czyli które dane mam umieszczać na osi X, które na osi Y, jak właśnie z danych w tabeli narysować wykres. Wszystko o funkcji liniowej, ona jest pogrubiona, bo ma największe szanse, żeby się pojawić, ale też o funkcji logarytmicznej, kwadratowej. Przypomnijcie sobie jakieś takie podstawowe definicje związane z funkcjami, co to są, nie wiem, miejsca zerowe, co to jest nachylenie, jak się to właśnie oblicza, żeby was to po prostu nie zagięło. I słuchajcie, nie ma w tym absolutnie żadnego wstydu, że na przykład trzy dni poświęcicie tylko na to, żeby właśnie pracować z podręcznikiem do matmy, bo o wiele lepiej spędzicie ten czas właśnie poświęcając go tylko na matmę, ale później ona was nie będzie blokować, tak? Nie możecie dopuścić do sytuacji, w których, w której matma blokuje wam zadanie z chemii, nie? Musicie to po prostu nadrobić. I jak przekształcić jakieś tam powiedzmy równanie do postaci tej funkcji liniowej zapisanej schematycznie w ten sposób. Zobaczcie, że tego typu polecenia były. To jest z pięćdziesiątego, z pięćdziesiątej ósmej edycji drugi etap. Mamy przekształcić jakieś tam równanie, które było wcześniej, aby uzyskać liniową zależność. Upewnij się, że w ogóle rozumiesz tego typu polecenie, że wiesz, co trzeba by z tym zrobić. Ja właśnie ze swoimi zawodnikami będę robił takie zadania, powiedzmy matematyczne, króciutkie i tutaj zadanie może się wydawać nieco odrealnione, bo jest z przewodnictwa jonowego. Oczywiście nie jest to zadanie z przewodnictwa jonowego, tylko ono jest po prostu tłem. Na podstawie tej treści, jakichś danych z tabeli, które później będą, właśnie my będziemy sobie starali się rozszyfrować, które z tych dziwnych wielkości, które celowo widzimy po raz pierwszy, co jest właśnie Y, co jest X, a co jest tymi stałymi A i B. I właśnie jak na tej podstawie narysować jakiś tam wykres i coś z tego obliczyć, tak? Więc takie zadanie na pewno warto też uwzględnić w swoim przygotowaniu. I właśnie celowo Nie tylko kinetyka, tylko różne równania, tak? Ale zaraz też do tego właśnie wrócę, dlaczego nie tylko to, powiedzmy, co jest dokładnie zasygnalizowane tutaj, tylko warto właśnie wyjść i poszerzyć troszeczkę ten arsenał, żeby podziałać na takich, powiedzmy, równaniach mniej komfortowych dla, na, dla nas, no bo widzimy je po raz pierwszy, bo właśnie też tak funkcjonuje olimpiada, żeby dać wam coś, co wy widzicie po raz pierwszy, ale żeby i tak sobie z tym poradzić, tak? To jest umiejętność, którą chcemy u siebie wygenerować. I tutaj jeszcze taka krótka uwaga co do rysowania tych wykresów na podstawie danych z tabeli. Tutaj macie tabelkę z pięćdziesiątej dziewiątej edycji, folder B. Są podane jakieś tam wartości ciśnień w różnych momentach trwania reakcji. I tutaj mogłoby się wydawać, że na przykład to ciśnienie to jest, w związku z tym, że to jest dziesięć do minus piątej, że to jest dziesięć do minus piątej właśnie, czyli jeden razy dziesięć do minus piątej tego Pascala, podczas gdy właśnie to jest dziesięć do potęgi plus piątej, nie minus piątej. Tak samo niżej to jest jeden przecinek osiem razy dziesięć do piątej, a nie do minus piątej. I to może być dosyć dziwne. Natomiast trzeba to potraktować jak takie równanie, czyli że ta wartość jeden to się równa dziesięć do minus piątej razy P. I wtedy jak przekształcicie ten wzór, to wam wyjdzie, że P to jest faktycznie razy dziesięć do piątej. E, więc czasem tak są podawane te wartości w tabelach, trzeba na to uważać. Tutaj można by się nawet domyśleć, że takie mikroskopijne ciśnienie jest dosyć podejrzane. E, jakby tu było dziesięć do minus piątej Pascala, to jest bardzo, bardzo malutkie ciśnienie, a tak to nam wychodzi dziesięć do piątej Pascala i to już jest w sumie spoko wartość, więc można by się tu ewentualnie domyśleć, ale nie zawsze człowiek jest na tyle czujny, więc uważajcie na ten zapis w tabelach. No jak pierwszy raz się też z tym spotkałem, to również źle to zinterpretowałem. I teraz idziemy dalej. Mamy umieć określić rząd reakcji. Moim zdaniem to powinno się wiązać z tym, że przeczytamy sobie teorię w zakresie właśnie jak laboratoryjnie ustala się te rzędy reakcji, jakie są różne metody, bo one mogą być też opisane w treści zadania, mogłoby być, nie wiem, jakieś nawet pytanie testowe A B C D, która z metod by się nadawała akurat konkretnie do tej reakcji. To myślę, że jak już się przygotowujemy typowo pod folder, no to chcemy mieć zapas wiedzy, żeby po prostu być gotowym na różne scenariusze. Metoda szybkości początkowych, na pewno to jest coś, co trzeba zwrócić uwagę, bo powtarzało się w poprzednich edycjach, no i właśnie dzięki temu możemy określić rząd reakcji. I generalnie tutaj ogólna wskazówka, no po prostu zrób dużo zadań tego typu, gdzie trzeba określić rzędy reakcji na podstawie różnych danych, jak najbardziej różnorodnych.
E, tutaj dobra wiadomość jest taka, że takich zadań jest po prostu dużo i w książkach, i w zadaniach z poprzednich edycji, więc nie powinno być tutaj problemu. E, idąc dalej, mamy obliczyć stałą szybkości, więc powinniśmy wiedzieć wszystko o tej stałej szybkości, tak? Można też ustalić właśnie rząd reakcji na podstawie jednostki stałej szybkości i odwrotnie. E, I co jest bardzo ważne, obliczanie stałej równowagi na podstawie stałych szybkości, tak? I również równanie Arrheniusa. Zacznę od tego drugiego punktu. Zobacz, że w folderze B tegorocznej edycji pojawia się polecenie oblicz stałą równowagi właśnie na podstawie stałej szybkości reakcji w lewo i w prawo. I ja uważam, że to polecenie może być dokładnie skopiowane już na pierwszym etapie, ponieważ nie jest to nic skomplikowanego. I później ludzie będą oczywiście płakać, że zadania z folderu B pojawiły się już na pierwszym etapie, podczas gdy to tak nie jest. Po prostu to zadanie z folderu B jest na poziomie pierwszego etapu. Więc tak to musimy traktować. I teraz tutaj równanie Arrheniusa jest na szaro, ponieważ samo w sobie jest wymagane dopiero od drugiego etapu. W sensie, jeżeli spojrzymy na poprzednie kilkadziesiąt edycji. Natomiast ja zawsze swoim zawodnikom mówię, że wszystko może być na każdym etapie, po prostu może być w różny sposób nam zaprezentowane. Więc takie równanie Arrheniusa może być na pierwszym etapie, tylko będzie po prostu podane, będzie wytłumaczone w jakiś tam sposób, a na drugim etapie będzie trzeba od razu zastosować to równanie Arrheniusa bez żadnych tam wskazówek, więc jakby taka jest różnica. Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest idealne zadanie, które właśnie można połączyć z funkcją liniową, czyli trzeba tam zlogarytmować, doprowadzić właśnie do tej postaci funkcji liniowej, później narysować jakiś wykres i całe zadanie tak naprawdę jest zrobione. Dla mnie to już jest mocny po- pomysł na próbny pierwszy etap, który będę dla swoich zawodników robił. No ale też nie chcę zdradzać, że tak będzie na pewno, no bo wiadomo, różne rzeczy mogą się pojawić. Kolejna rzecz, obliczanie początkowego stężenia, więc tutaj ogólnie chodzi o obliczanie ilości reagentów. Więc bardzo ważna jest, są, jest stechiometria i konstruowanie tabelek, które powinieneś znać z równowagi chemicznej, czyli mamy jakiś początek, mamy zmianę, mamy koniec. Na pewno równanie Clapeyrona to już tak w sumie sztucznie napisałem, no bo to w stechiometrii się zawiera, ale chodzi o to, że bardzo często tutaj Clapeyron jest w jakiś tam sposób wplatany. No i właśnie najważniejszy punkt. Musimy umieć obliczyć ilości reagentów, czyli i substratów, i produktów, i na różnym etapie reakcji, czyli czy to jest sam początek, czy to jest koniec i czy to jest środek. Uwaga na koniec, bo musimy też jeszcze zobaczyć, czy reakcja jest równowagowa, czy ona może przebiegła w stu procentach, tak? I to jest z reguły największą trudnością w zadaniu. E, takim modelowym zadaniem, które powinno być dla Was najważniejsze w przygotowaniach e, pod to zadanie, to jest pięćdziesiąta trzecia edycja, pierwszy etap. E, Również zerknijcie sobie na folder wstępny tej edycji, bo jest też bardzo podobny do tegorocznego zadania, bo też jest rysowanie wykresów. E, I możecie sobie od razu przy okazji zobaczyć, jaka jest korelacja między tym, co właśnie się pojawiło w folderze, a tym, co później pojawiło się na pierwszym etapie. I tutaj kluczowe w rozwiązaniu tego zadania jest zauważenie, że ten tlenek azotu, zresztą reakcja wygląda dosyć podobnie, prawda, ulega całkowitemu, nieodwracalnemu rozkładowi. Czyli jak mamy koniec reakcji, że już nic się dalej nie dzieje, to znaczy, że wszystkie substraty przereagowały. Natomiast jeżeli byłby to proces równowagowy, to wciąż mielibyśmy i substraty, i produkty. I dlatego bardzo ważne jest, żebyśmy my byli w stanie sobie poradzić, tak? Bo te, te rzeczy będą nam potrzebne do tego, żeby właśnie obliczyć, ile jest reagentów na różnym etapie reakcji. E, dalej, mamy czas połowicznego, e, czas połowicznej przemiany. No to wiadomo, musimy umieć w cudzysłowie wzory na ten czas półtrwania w zależności od różnego rzędu reakcji. I ostatnio miałem zawodnika, który do mnie przyszedł nieco przerażony, a on mi pokazał wszystkie te wzory, których musi się nauczyć na kinetykę, a się okazało, że w sumie tych wzorów się aż tak bardzo nie trzeba uczyć, bo na przykład wzory na czas półtrwania wyprowadzamy sobie sami. Przecież wiemy, że kiedy minął czas półtrwania, to połowa naszego substratu przereagowała, czyli wiemy, jaka jest zależność między stężeniem początkowym, a tym w czasie półtrwania i możemy sobie nasz wzór przekształcić i wyprowadzić wzór na czas półtrwania, więc tego się nie uczymy. E, oczywiście może być rysowanie wykresu, w którym trzeba na przykład zaznaczyć tam e, upływ kilku takich okresów półtrwania. E, no i tam mamy jakąś ilość początkową naszej substancji. To też jest taki charakterystyczny wykres i zresztą nawet o niego prosili na pięćdziesiątej siódmej edycji na pierwszym etapie. I często ten czas połowicznej przemiany jest liczony dla reakcji promieniotwórczych. No i biorąc pod uwagę ostatnią tendencję, żeby takie zadania się pojawiały, no to kto wie, czy autor zadania dalej nie pozostał ten sam, więc moim zdaniem warto mimo wszystko zrobić zadania właśnie z tej, z tej promieniotwórczości, ponieważ musimy pamiętać, że to jest tak naprawdę kinetyka reakcji pierwszego rzędu. Są wprowadzone po prostu nowe pojęcia, tak? Czyli nie posługujemy się stężeniami, tylko posługujemy się aktywnościami, których jednostką są jakieś tam bekerele i tak dalej. Natomiast to jest dosłownie w parę nowych pojęć i zrobieniu kilku zadań, tu nic właściwie się nie trzeba specjalnego douczać. Niemniej jednak ja bym to zrobił na waszym y, miejscu.
I ostatnia rzecz to obliczanie stężenia po jakimś tam czasie, czyli potrzebujemy scałkowane postaci równania kinetycznego i to na te wszystkie trzy rzędy. E, ogólnie ten wzór na scałkowaną postać równania kinetycznego to jest tak zwana wiedza ogólna, ale w przypadku reakcji pierwszego rzędu. Bardzo ważna jest statystyka i jak popatrzymy sobie na zadania z właśnie olimpiad, no to niemalże dziewięćdziesiąt pięć procent to są zadania z reakcji z pierwszego rzędu. Dlatego zawsze moi zawodnicy mają znać ten wzór, nawet jeżeli kinetyki nie ma w folderze wstępnym, tak? Jako że wy macie kinetykę teraz w tym roku, no to musicie się nauczyć wszystkich trzech rzędów, tak? Bo różne mogą się już pojawić. My niestety nie jesteśmy w stanie wyprowadzić sobie sami tych równań, bo nie znamy całek i pochodnych, tak? Które nam są do tego potrzebne. Natomiast jak ktoś jest z matfizu, gdzieś tam ten materiał ma, to również sam może do tego w całkiem prosty sposób dojść. Także to już też zależy od naszej indywidualnej sytuacji, ale w razie czego, no to mamy po prostu trzy wzory do nauki. Pamiętaj, żeby też ćwiczyć nie tylko na stężeniach, ale też na przykład na ciśnieniach. Zobaczyć też, jak się będzie zachowywać jednostka stałej szybkości, żebyście właśnie nie przyzwyczajali się tylko do jednej e, rzeczy, czyli właśnie do tych stężeń, ale żeby czasem też coś namieszać. E, tutaj zostawiam Wam listę podobnych zadań, które należałoby zrobić z kinetyki. Zauważcie, że są to zadania tylko z folderów wstępnych, ponieważ na samym początku, kiedy się uczymy, powinniśmy robić tylko zadania z folderów i dopiero gdzieś tam bliżej listopada, już w ramach treningu, kiedy robimy wszystkie pierwsze etapy jako całość, no to wtedy oczywiście uwzględniamy te zadania z kinetyki z pierwszych etapów. Jak widzisz, treningu jest całkiem sporo i uwierz mi, robiąc te wszystkie zadania, zobaczysz, że to się wszystko powtarza, więc i pewnie w tym roku też zadanie będzie w miarę, w miarę podobne. Chociaż kto wie, bo ostatnio jednak poziom chemii fizycznej rośnie, więc naprawdę ciężko powiedzieć, co dokładnie możemy się spodziewać. Ja oczywiście liczę na jak najtrudniejsze zadanie, żeby po prostu progi były jak najniższe. Na co dodatkowo zwrócić uwagę? Na równowagę chemiczną. Zauważ, że właśnie jeszcze raz patrząc na to polecenie z folderu B, może być oblicz stałą równowagi i już może być zadanie cała reszta z równowagi chemicznej. I wtedy będzie ciekawie, prawda? Eee, więc jak najbardziej da się zrobić takie płynne przejście. Zresztą na pięćdziesiątej ósmej edycji tak było, że nagle pojawiła się kinetyka za osiem punktów, która nie była wprowadzona w folderze wstępnym, więc czemu też teraz nie miałoby tak być z równowagą chemiczną? Także pamiętajcie, że folder to nie wszystko, stawiamy na przygotowanie ogólne.
No i tutaj jeszcze dodatkowo, jeżeli masz czas, to zwróciłbym na takie aspekty kinetyczne mechanizmów reakcji, żeby wiedzieć, czym jest właśnie rząd reakcji, a czym jest cząsteczkowość reakcji. No i właśnie może coś tam o tych mechanizmach, żeby wiedzieć właśnie, czym jest jakaś tam energia aktywacji, jak te reakcje właśnie na poziomie cząsteczkowym przebiegają, to to zdecydowanie też warto doczytać.